Hej kochani, w dzisiejszym filmie przeczytam książkę Martynka i święto kwiatów. Postawcie lajka, jeśli wam się spodoba. Dziadek Martynki ma na imię Hiacynt. To bardzo stosowne imię dla kogoś, kto mieszka w Kwiatowicach. A Kwiatowice słyną z tego, że odbywa się w nich święto kwiatów. Martynka była kiedyś na takim święcie. Razem z Pufkiem pojechała do dziadka i od razu na pierwszym spacerze zobaczyła gromadkę dzieci stojących pod słupem ogłoszeniowym. Na słupie wisiały plakaty, a na jednym z nich były kwiaty i napis. Pamiętajcie, przyjaciele, święto kwiatów odbędzie się 15 lipca w niedzielę. Atrakcji będzie wiele. Byłam wtedy dużo młodsza, przypomina sobie Martynka, oglądając fotografię w albumie. I Pufek był mały. Ile on miał wtedy? Rok? Nie, chyba mniej. Wszyscy w Kwiatowicach mówili o tym święcie, szczególnie dzieciaki. Całe miasto w kwiatach, domy, ulice, podobno będzie nawet armata strzelająca kwiatami. Kwiatowy bal, muzyka, tańce, konkurs na najlepsze przebierańce. Niektóre dzieci, zwłaszcza dziewczynki, przygotowywały na to święto plakaty i różne ozdoby. Martynka też pomagała. Ładnie rysujesz, pochwaliły ją starsze koleżanki. A za kogo się przebierasz na paradę? A wy? My się przebierzemy za doboszki. Na wszystkie święta przebieramy się zawsze za doboszki, bo gramy w orkiestrze na bębnach. Mamy wysokie buty, wysokie czapy, krótkie spódniczki i bębny oczywiście. Walimy pałeczkami. Bum, bum! I wszyscy biją nam brawo. Cały tłum. A ty możesz się przebrać za Japonkę. Potrzebne są dziewczynki do japońskiego ogródka. Włożysz kimono, perukę. Dorośli przy pomocy chłopców szykowali dekorację wielkiego ślimaka ze słomy i wikliny. Czajnik chyba największy ze wszystkich czajników świata, filiżanki, do których miała się lać z tego czajnika herbata, a także wielką gondolę z wiatrakiem, podobną do helikoptera, która miała w czasie parady latać nad tłumem. Kwiaty miały być sztuczne i prawdziwe. Sztuczne dostarczono już wcześniej z hurtowni, a prawdziwe ogrodnicy z całej okolicy zobowiązali się przywieźć ze swoich ogrodów w przeddzień święta, czyli w sobotę. W sobotnie popołudnie dzieciaki miały wyruszyć na pola i łąki, po rumaki, po rumianki, chabry i maki. Dziewczynka i jej dwie koleżanki z sąsiedztwa pobiegły tam już w piątek. Spenterowały łąkę i doszły do wniosku, że najładniejsze kwiaty rosną nad rzeką. I tego samego dnia, a właściwie tej samej nocy, z piątku na sobotę, Martynka miała piękny sen. Śniły jej się dziewczynki zbierające kwiaty. Łąka, hamak rozpięty między drzewami, a także ona sama śpiąca w hamaku. A potem w miasteczku przyglądająca się próbie doboszek.
W sobotę wszystkie dzieciaki, które w czasie parady miały wziąć udział w prezentacji japońskiego ogródka, czekało mnóstwo pracy. Po pierwsze trzeba było udekorować kwiatami największy czajnik świata, z którego miała płynąć najlepsza na świecie herbata. Po drugie, udekorowanie japońskich filiżanek i spodeczków też było pracą wymagającą nie byle jakich umiejętności. Po trzecie, Martynka miała jeszcze dodatkowe zajęcie – pucowanie zabytkowego automobilu, którym dziadek Hiacynt obiecał poprowadzić przez miasto defiladę doboszek. Martynka w stroju Japonki, w kwiecistym kimonie i czarnej peruce ozdobionej kwiatami wyglądała przepięknie. Wszyscy ją podziwiali, ale ona nie zwracała na nikogo uwagi, bo musiała zająć się Jankiem i Pówkiem. Janek przyjechał do Kwiatowic w ostatniej chwili, specjalnie po to, żeby wziąć udział w wyścigu kolarskim. A ponieważ Pówka nie miał kto pilnować, Martynka wsadziła go do dwukołowego wózeczka i przyczepiła do roweru Janka. Na szczęście zdążyła, chociaż zrobiła to w ostatniej chwili, bo dzieciaki i dorośli czekający na pochód wychylali się już zza ulicznych barierek i wołali: Idą, idą, coś ty jeszcze nie, to dopiero orkiestra zaczęła grać, ale ja już widzę, jakiś sztandar widzę. I jejku, a to co? Na czele pochodu szedł żołnierz ze sztandarem, a za nim 13 krasnali i gigantyczny ślimak. Na samochodowych oponach 6 krasnali ciągnęło go z przodu, 6 z tyłu, a 13 największy z nich siedział ślimakowi na głowie. Potem zjawili się kolarze. Pierwszy zamiast kierownicy trzymał bukiet kwiatów, a ostatni trzymał się za głowę w geście o rety, ale się porobiło, ciągnąc za sobą pusty wózek bez Pówka. Był to oczywiście Janek, a najładniej prezentował się pan w cylindrze, jedący na welocypedzie. Za kolarzami ukazał się dziadek Hiacynt w automobilu z Pówkiem przy boku. Nie wiadomo, kiedy piesek zdążył przesiąść się z wózka ciągnącego przed Janka do kabrioletu dziadka, ale się przesiadł i oparty o klakson trąbił. Tu, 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 tu. A doboszki bum, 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 bum robiły wielki szum, waliły w bębny, ogłaszając, że za chwilę pojawią się postacie z bajek. Potem zjawił się kwiatokopter, pilotowany przez wróżkę Kwiatuszkę. Kwiatuszka rzucała kwiaty, dzieci je łapały, piszczały, wróżyły sobie z płatków rumianków. Kocha, lubi, szanuje, nie chce, nie dba, żartuje. A pan w dżinsowej czapce stał z wytrzeszczonymi oczami i nie mówił ani słowa, bo go ze zdziwienia kompletnie zatkało. Odzyskał mowę dopiero wtedy, kiedy pojawiła się armata. Kanonier krzyknął BUM! I z armaty wyleciały kwiaty. Kwiaty z armaty, kwiaty z armaty! Powtarzał pan w niebieskiej czapce. Chyba przez kwadrans tak powtarzał, ale chociaż odzyskał mowę. Wytrzeszcz oczu pozostał mu na zawsze.
Co było dalej? Zajrzyjmy do programu, powiedziała dziewczynka w kwiecistej sukience. Zerknęła i przeczytała. Japoński ogródek zaprasza każde dziecko, mamę i tatę oraz babcię i dziadka na japońską herbatę. Herbatę podają kancelereczki japoneczki, a filiżanki są z japońskiej porcelany. I kto zdobył pierwszą nagrodę? No jak myślicie, kto? Odpowiedź będzie krótka. Oczywiście dziadek Martynki i cała jego załoga za pomysł i realizację japońskiego ogródka. A kancelareczki japoneczki i filiżanki z japońskiej porcelany dostały nagrody specjalne, japońskie wachlarze i japońskie lampiony. Jeden taki lampion wisi w moim ogródku do dziś, przypomniała sobie Martynka. I jeszcze na zakończenie święta kwiatów, zaraz po rozdaniu nagród, były tańce. W przepięknie oświetlonym ogrodzie koło fontanny tańczyli kawalerowie i panny. Ale oni już nie tańczyli. Pełni wrażeń, szczęśliwi, że wszystko tak wspaniale się udało, wracali automobilem dziadka do domu. Janek ze dwoma kolegami stał na ławeczce z tyłu. Martynka trzymała na kolanach Pufka, a dziadek jedną ręką trzymał kierownicę, drugą cylinder, którym kłaniał się miastu i śpiewał. W pięknym ogrodzie koło fontanny tańczą panowie i tańczą panny. Potem wspominać będą po latach, że Kwiatowice to miasto w kwiatach. Do zobaczenia wkrótce, pa pa!